Witam serdecznie. Chciałbym Was dzisiaj wszystkich zaprosić do oglądnięcia tego odcinka, który zatytułowałem Z Bożej perspektywy. Sięgnijmy więc do Psalmu siedemdziesiątego trzeciego i przeczytajmy na początku trzy wersety. Psalm Asafowy. Zaiste dobry jest Bóg dla tego, kto prawy, dla tych, którzy są czystego serca. Co do mnie, omal nie potknęły się nogi moje, omal nie pośliznęły się kroki moje, bo zazdrościłem zuchwałym, widząc pomyślność bezbożnych. Asaf, człowiek postawiony przed skrzynią pańską, przed samego Dawida, śpiewak, muzyk, który został również uzdolniony do tego przez Boga, bo czytamy o nim, że w natchnieniu śpiewał i grał dla Boga. Autor również kilku psalmów w księdze, które mamy w naszych Bibliach. I można by powiedzieć, że nie powinno się przydarzyć to, co się przydarzyło i to, co dzieli się tutaj z nami w tym psalmie. A jednak warto zauważyć i przyglądnąć się temu bliżej. I mówi, że było takie wydarzenie w jego życiu, że zaczął przyglądać się ludziom zuchwałym, przyglądać się ludziom bezbożnym i kiedy przyglądał im się, to zaczął im zazdrościć. Dlaczego? Że zauważył, że im się dobrze powodzi, że mimo tej postawy takiej wyniosłości, lekceważenia innych, nawet wyniosłości w stosunku do Boga, są na przykład zdrowi, mają powodzenie materialne. I kiedy on o tym rozważał, może zauważył jakąś niesprawiedliwość w stosunku do swojego własnego życia. Bo w trzynastym wersecie i czternastym czytamy tak. Czy więc na próżno w czystości zachowywałem serce moje i w niewinności obmywałem ręce moje, albowiem co dzień znoszę ciosy i jestem smagany każdego rana. On, jako ten, który żył z Bogiem, zadał sobie takie pytanie, jakby pod naciskiem tych wszystkich myśli, jakby pod naciskiem tych wszystkich rozważań, czy na próżno zachowuję się w czystości? Czy na próżno może płacę pewną cenę w swoim życiu, aby mieć czyste serce? Czy na próżno znoszę te różne codziennie utrapienia, a jednak spotykają mnie różne sytuacje trudne w moim życiu? Drodzy, warto jest o tym powiedzieć dzisiaj w czasie, w którym żyjemy. Może i tacy ludzie są gdzieś Możemy ich zauważać w naszych środowiskach, a może też przez ogólny, szeroki przekaz medialny są oni nam pokazywani, ich życie jest naświetlane, pokazywane ich taka pomyślność. I może w sercu mogą rodzić się takie podobne rozważania, jakie rodziło się w sercu Asafa. I czytamy dalej, że szesnasty werset mówi tak: chciałem to tedy zrozumieć, lecz niezwykle trudne mi się to wydało. A więc było to bardzo trudne dla niego, żeby to zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, dlaczego taki jest bieg spraw, które oglądają jego oczy. Ale czytamy, że jest pewien ważny moment. siedemnasty werset. Dopóki nie dotarł do tajemnic Bożych i nie zrozumiałem kresu ich, zaprawdę stawiasz ich na śliskim gruncie, strącasz ich w zagładę, jakże nagle niszczeją, znikają, giną z przerażenia. Bóg pomaga w tej sytuacji Asafowi zrozumieć i popatrzeć na tą sytuację z Bożej perspektywy. I pokazuje tutaj Asafowi tą sytuację z perspektywy wieczności. Może ich tutaj takie pomyślność, może mają na tej ziemi, może ona jest, a ona jest krótkotrwała i się skończy. Ona bardzo szybko przeminie. I patrząc, pokazując to, Bóg Asafowi pokazuje jeszcze pewną głębię, aby mógł ujrzeć błogosławieństwo społeczności z Bogiem, jaką on ma, a może jakiej jeszcze nie dostrzegł. I mówi tak, dwudziesty trzeci werset. Bo przecież jam zawsze z Tobą, Tyś ujął prawą rękę moją, prowadzisz mnie według rady swojej, a potem przyjmiesz mnie do chwały. Kogóż innego mam w niebie, jeśli nie Ciebie, a na ziemi w nikim innym nie mam upodobania. Chociaż ciało i serce moje zamiera, to jednak Bóg jest opoką serca mego i działem moim na wieki. Bóg pokazuje mu, Asafowi, że, że przecież On jest zawsze z nim, że przecież On ujął jego rękę, On prowadzi go już w tym życiu i również poprowadzi go do spotkania się w chwale również i z nim. Drodzy, myślę, że to rozważanie można by zakończyć pewną taką myślą, że warto jest kontrolować nasze oczy, na co patrzą, na jakich ludzi spoglądamy. Warto patrzeć na ludzi, którzy podążają śladami Bożymi, śladami Chrystusa, w których możemy zobaczyć i dostrzec, że płacą pewną cenę nawet w swoim życiu i od nich się uczyć, od nich mieć zachętę.
Po drugie, myślę, że też warto, aby patrząc na te zmagania Asafa, rozmyślanie Asafa, mieć szczere serce w stosunku do Chrystusa. A po trzecie, chociażby może byśmy się znajdowali w sytuacji, której może dzisiaj trudno nam zrozumieć, to tak podobnie jak Asaf, kiedy rozmyślał, chodził tak przed Bogiem, to Bóg przez Ducha Świętego jakby pokazał mu, czy też pokazał mu tą Bożą perspektywę na tą sytuację. I on mógł skończyć ten psalm, jakby patrząc na tą sytuację z tej Bożej perspektywy. I powiedział przecież ten dwudziesty ósmy werset: lecz moim szczęściem być blisko Boga. Dlatego popatrzmy już na te wszystkie sytuacje z Bożej perspektywy. Pozdrawiam.